Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i ciepło. I słuchajcie, dzisiaj czytanie walentynkowe. Nie będzie to długie czytanie, nie będzie to czytanie do wyboru. Dwie talie kart mam karty Lenormand i Tarota i zobaczymy sobie, nie ma wyboru dzisiaj, tak? Więc albo to z Wami w jakimś sensie będzie rezonować, albo nie będzie. Będziecie sami wiedzieć, czy to pasuje z Wami, będziecie to czuć. Słuchajcie, i popatrzymy sobie na to, czy ta osoba, co ta osoba aktualnie po prostu w Waszym kierunku odczuwa, co ona myśli o Was i czy odezwie się do Was w walentynkowy dzień, czy zrobi jakiś ruch w Waszym kierunku, tak? W Waszą stronę. Czytanie jest, tak jak wiecie, oczywiście ogólne, więc to nie musi absolutnie z Wami rezonować, ale może akurat będzie coś, co stwierdzicie, że rzeczywiście jest dla Was teraz istotne, czy jako informacja możecie zrobić z tego jakiś użytek. Zobaczymy najpierw, jaka sytuacja nam się tutaj zarysuje, co karty powiedzą o tej ogólnej energii, która Was dotyczy. Skupcie się proszę na tej osobie, która jest dla Was ważna. Tak? To może być Wasz partner, to może być ktoś, kto jest, nie wiem, osoba, którą jakimiś uczuciami darzycie, może być przyjaciel, może być ktoś z rodziny. Ja Wam zostawiam tutaj wolną rękę, wybór należy do Was, tak? Zobaczymy, jak ta sytuacja się tutaj będzie nam przedstawiała. Zobaczymy, kogo nam karty pokażą też. I czy nam konkretnie jakąś osobę pokażą. To jest ta aktualna, że tak powiem, sytuacja. Mamy trójkę pucharów pod spodem i tu zobaczymy sobie, jakie są myśli, emocje i w jakim kierunku może się to rozwinąć. Czy ta osoba w walentynki, konkretnie chodzi o to pytanie, czy ta osoba w walentynki zrobi w waszym kierunku jakiś ruch.
Sprawdzimy sobie myśli tej osoby w związku z Wami, emocje aktualne i tendencje, czyli czy ta osoba zrobi jakiś ruch w Waszym kierunku. Tu są cztery karty i tu mamy kartę trumny pod spodem, mamy kartę parku, kartę wieży, kartę myszek. Tu mamy pod spodem trójkę kielichów, arcykapłankę, czwórkę monet. Dobrze, dobrze, dobrze. Więc zaczynamy. To ogólna sytuacja. As pucharów, 8 buław, rycerz buław i 10 mieczy. Myśli tej osoby. Karta psa, pierścień, karta lupy, emocje tej osoby. Studnia. O, tą kartę zamienię, bo będzie może problem później, wiecie jak to jest. Ok, tą kartę położymy. Nie wyciągnęłam teraz tych podwójnych kart, ale nie szkodzi. I tu mamy ostatnią kartę w odniesieniu do emocji. Tu jest karta węża. I czy ta osoba zrobi krok w waszym kierunku? Tu jest ta energia męska. Słuchajcie, panowie, odwróćcie sobie do waszych potrzeb, tak? Tak jak tutaj to się pokazuje w kartach, ja to widzę z punktu, patrzę na to z punktu kobiety, żeby się nie pomylić. Czasem mówię te inne możliwości, podaję, jeżeli czuję, że tak trzeba, ale przy innym przypadku, czy w innym razie po prostu odwróćcie to sobie. Energia męska, tu mamy kartę ryb, tu mamy kartę masek i tu mamy kartę jeźdźca.
Więc, kochani, mam tutaj sytuację taką i teraz będziecie już na podstawie tego, myślę, wiedzieć, czy to z Wami ma coś wspólnego, czy nie. Mamy tutaj sytuację taką, gdzie rzeczywiście może być jakaś osoba, która nie tak dawno w Waszym życiu się pojawiła. Widać tutaj to zauroczenie, te pierwsze odczucia, pierwsze emocje silne, uczucie motyli w brzuchu, tak? Czyli to zakochanie, ten taki rausz, który się czuje na początku. Ta osoba, która nam się tutaj, myślę, pojawiła, myślę, że na początku pokazuje się to jako coś takiego tutaj ze strony tej osoby, jako niezobowiązująca znajomość, niezobowiązująca, nawet nie chcę powiedzieć relacja, ale coś po prostu niezobowiązującego. Emocje pojawiły się, to wstępne takie zauroczenie drugą osobą i też były jakieś działania już podjęte, konkretne działania ze strony tej osoby, czyli tutaj jest jakby szybki kontakt taki, szybka wymiana informacji, szybkie działania w postaci, nie wiem, może jakiegoś spotkania jednego, dwóch, trzech, czyli tutaj już się rzeczywiście coś działo, ale niestety wygląda tak, że na chwilę obecną jest cisza w eterze, tak? Czyli nie dzieje się nic. Może być, że od kilku dni, może jest tak, że kilka tygodni, z tą osobą nie ma kontaktu. Potwierdzają nam tutaj rzeczywiście te kolejne karty też to, że nie ma na razie tego spotkania. Czy nie w ostatnim czasie, tak, nie było tego spotkania, nie było zaproszenia żadnego ze strony tej osoby, żadnego gestu nie było ze strony tej osoby. Więc może być, że ten ktoś po prostu ucichł, a może być, że ten ktoś może też i oficjalnie Wam w jakimś sensie powiedział, czy jednak nie mogę, czy z jakiegoś powodu tutaj wygląda mi to tak, jakby ta osoba po prostu się wycofała. Słuchajcie, może być tak też, bo taka ewentualność też się pojawia tutaj, że jest to ktoś, kogo rzeczywiście może też znacie już jakiś czas, ale z tą osobą nigdy nie łączyło Was nic trwałego. To znaczy ten ktoś pojawiał się i znikał, tak? Dzwonił albo szybko jakoś kontakt z Wami podejmował, Ale ta znajomość jakby nie przeszła nigdy na jakiś taki głębszy poziom, tak? Czy nie przeszła w trwały związek, w trwałą relację. Czyli taka forma niezobowiązująca, brzydko to powiem, ale <laughs> nasunęło mi się teraz takie powiedzenie z doskoku po prostu, tak? Może być, że z tą osobą kontakt utrzymujecie, taki od czasu do czasu, czy jest, czy po prostu pojawia się cyklicznie, ale ta osoba mogła nie chcieć się wiązać, mogła nie chcieć trwałego związku po prostu. Więc może być, że też Wam ta osoba oznajmiła, słuchaj, nie, ja nie chcę, jest wszystko fajnie, jak się widujemy, jak się spotykamy, jak spędzamy czas ze sobą, ale ja tego związku trwałego nie potrzebuję tego, nie czuję tego, że chcę jakiejś takiej stabilizacji życiowej. Energia rycerza buław nam się tu bardzo mocno zaznacza, ósemka buław i tak jak mówię, cały czas taki jakby poziom utrzymywany tego wzajemnego zauroczenia, tej pierwszej fascynacji, która w gruncie rzeczy myślę, że się utrzymuje poprzez to, że nie przechodzi na głębszy poziom, tak? Czyli nie zmienia się ten stan jakby tutaj. Niemniej jednak aktualnie możecie tego kontaktu zupełnie nie mieć. Tak to wygląda w każdym razie tutaj. Co jest w myślach tej osoby? W myślach tej osoby, kochani, pojawiają nam się tematy rzeczywiście partnerstwa. Pojawia się temat takiego może jednak zobowiązania się w stosunku do tej drugiej strony, tak? Czyli do Was tutaj. Ta osoba rozpatruje kwestię wierności, zastanawia się nad trwałością tej relacji, być może też jesteście dla siebie w pewnym sensie, czy może jest to pomiędzy Wami w pewnym sensie taka forma nawet przyjaźni, tak? To nie jest dla tej grupy osób, gdzie mówiłam, może się dopiero poznaliście, ale te dwie grupy tutaj widzę. Te osoby z Was, które z tym kimś się już dłużej znają i jest to, tak jak powiedziałam, forma takiej znajomości długotrwałej już, ale na zasadzie przyjaźni, może z jakimiś dodatkowymi elementami, nazwę to tak. Ta osoba zaczyna zastanawiać się, czy może zastanawia się teraz w tym czasie, czy to, no właśnie, nad zmianą tej relacji, nad zmianą tego, co jest pomiędzy Wami, nad trwałością tej znajomości, czy tego pomiędzy Wami, nie wiem, układu w niektórych sytuacjach.
Przygląda się temu, zastanawia się generalnie właśnie nad tym, że może nie byłoby to w gruncie rzeczy nic takiego bardzo złego, czy może niekoniecznie złego, ale tak jakby po prostu zastanawia się ta osoba nad tym, czy to zobowiązanie się Wam w Waszym kierunku, czy nie, brakuje mi teraz tego właściwego słowa, ale w stosunku do Was, o tak. Czy to zobowiązanie się w stosunku do Was, czy to jest rzeczywiście, czy on tak bardzo się chce nadal przed tym bronić, tak? Karty pokazują w każdym razie, że ta osoba zaczyna brać pod uwagę inną możliwość, aniżeli tylko taką, jak znajomość właśnie taka niezobowiązująca. Czyli tutaj pojawia się rzeczywiście temat partnerstwa i tego bycia uczciwym w stosunku do kogoś, bycia wiernym w stosunku do kogoś, czyli tutaj oczywiście mam Was na myśli. Jeżeli jest to ktoś, kogo, tak jak powiedziałam, znacie już dłużej, to ten ktoś, ta osoba wie, że ze względu właśnie na to, że chociażby tak długo ta relacja się utrzymuje, że w gruncie rzeczy to ma coś więcej w sobie, tak? Że ta znajomość nie opiera się tylko na tym powierzchownym zainteresowaniu, tylko jest tutaj jakaś forma, wzajemnego przyciągania, to już powiedziałam, ale też myślę, że mimo wszystko takiego poczucia, zrozumienia ze sobą się nawzajem, chyba mogę też powiedzieć, że poczucia bliskości w jakimś sensie. Nawet jeżeli jest to ktoś, kto się tylko pojawia w waszym życiu, to mimo wszystko te karty pokazują, że on jednak, tak jak powiedziałam, to nie chodzi tylko tutaj o tą powierzchowność. Jest coś więcej. Ta osoba po prostu nie chciała się wiązać. Niemniej jednak ten ktoś wie, że w Was jest bardzo duży potencjał. W tej sytuacji w gruncie rzeczy jest duży potencjał, pomimo tego, że być może czasem bywa trudno, tak? I skomplikowanie. Może być tak, że to Wy myślicie też, czy z Waszej strony była ta chęć tego takiego trwałego związku, stworzenia trwałego związku. Mogło być tak, że to z Waszej strony może jakaś delikatna presja, jakiś taki, nie wiem, może nacisk, może nawet jakieś słowa z Waszej strony zmierzające właśnie w kierunku relacji trwałej i ta osoba mogła to widzieć jako komplikację dla siebie, jako utrudnienia pewnego rodzaju. Niemniej jednak tutaj ten ktoś wie, że jest w tym potencjał. Gdyby tylko może odważył się, czy chciał spróbować, to jest w tej sytuacji waszej potencjał. Jeżeli jest to osoba, którą poznaliście nie tak dawno i właśnie w tym pierwszym kontakcie, czy na ten pierwszy taki rzut oka ta osoba Wam się wydała kimś, kto nie chce się wiązać, czy nawet oznajmiła Wam to w jakiś sposób, tak? Czy tak jak powiedziałam, tych kilka spotkań się odbyło i potem ten kontakt został urwany, to tutaj jest moment taki, że ta osoba zastanawia się nad tym, co zrobić, żeby w jakimś sensie dojść znowu do tego punktu, do tego momentu, że uda Wam się ten kontakt nawiązać. Ja już tutaj trochę zdradziłam, ale myślę, że chyba mogłam to teraz już powiedzieć. Tu jest chęć pojednania. Tak? Może być tak, jak powiedziałam, że nawet ta osoba dla niektórych z Was powiedziała, słuchaj, albo potrzebuję przerwy jakiejś, albo potrzebuję, nie wiem, nie mogę na razie, nie chcę. Wszystko jedno. Nie mogę, nie chcę, nie potrafię. Może Was to też zabolało, może to było takie, odczuliście to jako takie egoistyczne zachowanie ze strony tej osoby. Zrobił po prostu tak, jak czuł w danym momencie, nie licząc się z Wami, nie myśląc o Was. Ale tak to mogło właśnie wyglądać. Taka sytuacja się nam tutaj pokazuje. W tym przypadku ta osoba rzeczywiście myśli o tym, żeby... Myśli o pojednaniu, myśli o tym, żeby z powrotem wrócić do tej energii takiego odczucia czy poczucia radości, którą mógł z wami, której mógł z wami po prostu doświadczać. Te emocje, które powodowały, że dobrze się z wami czuł, że chętnie z wami ten czas spędzał, czy to zainteresowanie dla osób, które dopiero poznały tego kogoś, to zainteresowanie wami, tak, było, pojawiło się, te motyle się pojawiły. Ten impuls, ta iskra przeskoczyła tutaj.
Słuchajcie, pojawia się temat czegoś trwałego w myślach tej osoby i przyglądanie się temu rzeczywiście, co może być dalej, co może się wydarzyć dalej, co może się dziać w momencie, kiedy rzeczywiście byłoby to coś trwalszego, aniżeli jest na chwilę obecną. Dla niektórych z Was, kochani, może niestety, ale to też muszę powiedzieć, może taka sytuacja miała miejsce, że pojawił się ktoś inny. Może na jakiś krótki czas, a może jest tam ktoś inny, tak? I wtedy właśnie nastąpiło tutaj to wycofanie ze strony tej osoby. Myślę, że będziecie wiedzieć, będziecie czuć, czy to z Wami rezonuje, czy nie. Ale jest tutaj niestety też taka informacja, że mogła być jakaś osoba trzecia tutaj w to wplątana, czy gdzieś tam jakiś swój udział w tym mieć. Może był to też, tak jak mówię, no w energii rycerza buław to mogła być osoba, która ma wiele znajomości, utrzymuje wiele znajomości. Nie znaczy, że wszystkie muszą być, wiecie, skonsumowane. <laughs> Nie musi to znaczyć, że tak było, czy że tak jest, ale po prostu znajomości nawet w takiej formie platonicznej, czy utrzymywane kontakty z innymi osobami, z innymi może kobietami, z innymi mężczyznami, powiem tak, tak? Jeżeli panowie patrzycie i myślicie o kobietach, czy o kobiecie jakiejś konkretnej, to może z innymi mężczyznami ten kontakt był utrzymywany, ale generalnie tu się pojawia ten temat niechęci wchodzenia w związek stały. Tu te myśli się zmieniają. Tu następuje jakiś taki, nie wiem czy przełom, ale brana jest pod uwagę inna możliwość, tak? Słuchajcie, może być, że ten ktoś, teraz jeżeli chodzi o kontakt w waszym kierunku, myślę, że ten ktoś się odezwie. Karty pokazują, że nastąpi jakiś ruch ze strony tego kogoś, będzie próba podjęcia kontaktu. Może być, że on tak od razu wam nie powie, co myśli, co czuje. Nie do końca pokaże się z tej innej strony, tak, którą wy znacie. Może nie mówić o jakichś wielkich uczuciach, bo nie widzę tego tutaj tak konkretnie, ale myślę, że Mimo wszystko będzie próbował jakiś kontakt z Wami podjąć. Może właśnie wykorzysta ten dzień, tą okazję, tą możliwość, że można, nie wiem, chociaż jakąś zaczepną informację wysłać, czy życzenia, czy jakąś po prostu, jakiś sygnał, tak? Dać Wam jakiś sygnał, że jednak jest. Ja bym sobie mimo wszystko chciała tu jeszcze zerknąć, co tutaj pod tymi maskami się kryje. Jest coś, czego on Wam nie, no, może nie powie od razu, czy Wam nie pokaże, tak, od razu tego, co... Słuchajcie, ja powiem Wam tak, mam wrażenie, że on jednak bardziej jest jakoś z Wami, czy czuje się z Wami związany, aniżeli Wam to pokazuje na zewnątrz. Może być, kochani, że ta osoba jest, nie wiem, czy wierzycie, niektórzy z Was tak, niektórzy nie. Ja generalnie jestem raczej otwarta na tego typu sprawy, ale może być, że jest to ktoś, z kim wiązała Was już jakaś nić wcześniej, łączyła Was już jakaś nić wcześniej, tak? Może być to ktoś, może być to jakaś relacja karmiczna nawet z tą osobą. Jeżeli się ktoś pojawił nowy, może być, że macie to odczucie, albo ta osoba ma to odczucie, że zna Was już dłużej, tak? Czyli no, takie właśnie typowe odczucie w stosunku do kogoś, kogo się może nie zna za długo, ale ma się wrażenie, że można z tą osobą w gruncie rzeczy o wielu rzeczach rozmawiać, czy na wielu poziomach. Może Wam ten ktoś właśnie nie powiedzieć o tym, że nie wiem, może była jakaś inna osoba, która też powiedzmy była w tym kręgu zainteresowanych nim, albo on kimś innym, ale nawet jeżeli tak było, to ten ktoś myśli o Was w tej chwili, tak? Czyli tam się ta sprawa mogła też już w jakimś sensie zamknąć, bądź no nie jest istotna na chwilę obecną. Ja chcę Wam wyciągnąć jeszcze jedną kartę, radę. I to będzie ten wielki tarot.
Ja chciałam zapytać o to, co Wy możecie zrobić w tej sytuacji, jeżeli ta osoba się pojawi. Może po prostu, może nawet nie tyle, co Wy możecie zrobić, co wskazówka dla Was, jako informacja w związku z tą osobą, tak? Tu już nam się coś pojawiło. Karta Sprawiedliwości się tutaj pojawiła. Karta Sprawiedliwości. Postarajcie się zachować jakiś taki obiektywizm w tym wszystkim. Powiedziałabym, żebyście po prostu pochopnie nie oceniali tej osoby, żebyście starali się zachować spokój, żebyście emocjonalnie jakoś nie zareagowali za mocno, jeżeli ten ktoś się pojawi. Mam wrażenie ani w jedną, ani w drugą stronę, żebyście może też tej osoby nie, wiem, chciałabym powiedzieć, chyba nie odstraszyli za bardzo. Ani jakimiś wyrzutami w formie teraz przychodzisz ponownie do mnie, dlaczego, po co? Ani też w jakimś sensie, żebyście też naprawdę nie z bardzo szeroko roztwartymi ramionami tą osobę przyjęli. Ja mam wrażenie, że tutaj chodzi o to, żebyście zachowali rzeczywiście taki wewnętrzną równowagę w tym momencie, wewnętrzny spokój i zanim wykonacie jakikolwiek krok, zanim zareagujecie, zanim za szybko coś powiecie, żebyście zrobili to po prostu z rozwagą. Mam wrażenie, że chodzi tutaj o wasz spokój wewnętrzny, emocjonalny, o równowagę emocjonalną. I bardziej widzę to tak, <laughs> żebyście po prostu ani nie robili jakichś wyrzutów tej osobie, czy zarzutów, ani też, żebyście nie rzucali się na szyję temu komuś zaraz. Nie wiem dlaczego, ale tutaj taką energię odczuwam w tym momencie. Tak jak powiedziałam, wewnętrzny spokój, wewnętrzna równowaga w tej sytuacji, myślę, jest istotna. Może być, że po prostu inaczej zareagujecie, inaczej zareagujecie, tak? Jeżeli dacie sobie ten moment, tą chwilę, żeby wsłuchać się w siebie, żeby, mam wrażenie, złapać dystans.
Spokój, kochani. Tu jest konieczny spokój w tej sytuacji, tak? Żebyście po prostu tą sytuację potrafili dobrze ocenić. Chodzi o to, żebyście potrafili tą sytuację dobrze ocenić dla siebie samych, bo to chodzi o wasze dobro. Okej, nie wiem. Myślę, że dla niektórych z Was będzie to miłą niespodzianką, jeżeli ten ktoś się odezwie. Oczywiście wszystkim się to z Was nie może spełnić czy zamanifestować u wszystkich, bo nie jest to możliwe. W czytaniach ogólnych nie może to z każdą osobą, która ogląda, niestety współgrać. Życzyłabym Wam tego wszystkim, którzy czekają na jakiś taki kontakt, na sygnał ze strony tej osoby. Tego Wam też i życzę, kochani, i życzę Wam mimo wszystko pięknego dnia walentynkowego i każdego następnego, każdego kolejnego dnia. Miłości, szczęścia, powodzenia. Tego Wam życzę. Trzymajcie się, pa pa.